Dzień dobry, jesteśmy świeżutko po spektaklu Siostrunie w wykonaniu Teatru Kwadrat. Krótkie pytanie, bo bardzo energetyczny spektakl. Czy Nowy Sącz zdał egzamin z dystansu do samego siebie i do trudnego tematu? Jak widać po strojach.
O właśnie, może nam tutaj ojciec Wielebny.
Ojciec Wielebny.
Według mnie to tak, według mnie to tak. No jakby żywo reagowali i no było naprawdę dobre przyjęcie.
A nie było jakichś takich powściągliwych chichotów i żachnięć, oburzeń?
Według mnie.
Nie odczuliśmy chyba tego w żaden sposób.
Czy my mamy tak mówić?
Wydaje mi się, że nie odczuliśmy.
Tak możecie mówić do tego mikrofonu.
Oba spektakle zakończyły się standing ovation razem z klaskaniem i tańczeniem z nami, więc mamy nadzieję, że tak powiem, tutaj jest sama dobra intencja i dobra energia i że tak zostało to przyjęte właśnie.
Tak, bo to jednak jesteśmy siostrami, na szczęście jesteśmy zakonem małych sióstr z Hoboken, a to daje już pewien dystans, że to się nie dzieje
Bo Hoboken istnieje.
obok, za rogiem gdzieś, tylko że tak, tylko że właśnie jest to taki, jesteśmy takim zakonem sióstr, których no sama sprawa, że jedna z naszych sióstr ugotowała tę zupę i wytruła połowę sióstr, no to już jest, zaczyna się makabrycznie.
Tak zaczęło się bardzo groźnie.
No ale przez to, że właśnie poczucie humoru w narodzie jest, to <laughs> myślę, że bawią się z nami razem.
No, przecież jeszcze ja tylko dodam, że w fazie tych prób generalnych była u nas i siostra zakonna i taka prawdziwa, żeby sprawdzić, czy wszystko jest okej, czy nic tam nie naruszamy żadnych.
Taka prawdziwa, taka niepodrabiana, oryginalna. Aha, czyli nie naruszamy zapisów synodu, oczywiście.
Tak. Więc myślę, że chodzi o to, żeby pokazać, że siostry zakonne to też ludzie. Troszeczkę nasze są takie krojzolki, ale że mają swoje emocje, swoje radości, swoje smutki, też chcą występować na scenie, swoje marzenia jakieś i też chcą się dzielić tą swoją energią po prostu. Z dystansem.
To czy wobec tego przez analogię możemy się spodziewać spektaklu o życiu w seminarium i problematyce, ojcze Wielebny, tychże młodych ludzi, którzy też są ludźmi przecież, nie tylko jak siostry zakonne.
To byłoby ciekawe.
Słuchajcie, to było ciekawe, tak.
Wszystko w rękach Pana. I tym optymistycznym akcentem bardzo dziękujemy za fantastyczny spektakl, niesamowicie energetyczny. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz będziecie z tym spektaklem w Nowym Sączu, bo jest tak, że ciepło przyjmowane spektakle owacyjnie, czasami głosami naszych tutaj widzów powracają z powrotem na deski, więc mam nadzieję, że tak samo będzie z siostruniami.
Dziękujemy, bo już któryś raz jestem tutaj ze spektaklami, z różnymi spektaklami z Teatrem Kwadrat. W zeszłym roku też było Umrzeć ze śmiechu.
Z Lucyndą.
Tak, i I z Lucyndą, i tego, i za każdym razem możemy liczyć na wspaniałą widownię. Jedziemy na drugi koniec, prawda? I to jest taka jesienna wyprawa i zawsze jest tutaj miło. Dziękuję za tę atmosferę, bo fajnie jest tu wystąpić.
Ja bym chciała powiedzieć, że jestem z Gorlic i to była dla mnie mega przyjemność zagrać tutaj właśnie Beskid Niski, sercu bliski.
Wow! Brawa! Super. To nasza dziewczyna.
Dziękuję, w ogóle jestem dokładnie.
Mama oglądała.
Mama, tata, tak.
Mama.
Ja cię odebrała jako siostrę.
Tak, bardzo, bardzo była zadowolona, dumna, <laughs> więc.
Ale w przerwie byliśmy sobie zaczerpnąć świeżego powietrza i przyszedł pan, nie wiem, czy on tutaj jakoś z teatru chyba jakiś, czy ktoś z obsługi, nie znam tego pana, ale powiedział, no mieliście odwagę z takim spektaklem do Nowego Sącza. A ja mówię, no ale przecież było cudownie. My tutaj nie mamy żadnej, co mówię, złej intencji, jest po prostu dobra intencja, więc wydaje mi się, że to jest najważniejsze.
Złej intencji.
Z jaką intencją co się przekazuje i to jest clue.
Tak, i tym akcentem wszystko w rękach Pana, jeżeli chodzi o następny spektakl. Bóg zapłać, alleluja i do przodu.
Bóg zapłać.
Z Bogiem.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo i dobrej nocy.